Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowe Środy. Dzisiaj w ramach rekompensaty pokazuję Wam dwie tablice, ale mam nadzieję, że te tablice Was zainteresują. A dlaczego? Zobaczcie, wydawałoby się, że są to zwykłe czarne tablice. Żeby rozwiać wątpliwości, oczywiście są to tablice z takim samym numerem, ale dla osób, które tablice zbierają, już światełko miga, że coś jest nie tak. Zobaczcie, pierwsza tablica jest to tablica stalowa z przepięknym stemplem I Z N S. A druga tablica jest to już tablica aluminiowa i zobaczcie, jest stempel z dziewięćdziesiątego szóstego roku z Syliny. Najprawdopodobniej jedna tablica stalowa się po prostu zgubiła i właściciel wyrobił sobie tablicę w wydziale drugą aluminiową. Też tutaj chciałbym podziękować bardzo Dawidowi, bo tablice te zostały przekazane przez naszego followersa Dawida. Jeżeli chcielibyście zobaczyć film z otwarcia paczki, między innymi właśnie z tymi tablicami, to serdecznie Was zapraszam na nasz profil na TikToku. Ale powiem Wam szczerze, że ja w swojej kolekcji nie mam za dużo takich kompletów, żeby jedna tablica była stalowa, a druga tablica, żeby była aluminiowa, a najważniejsze, żeby jedna i druga była ze stemplem. Bardzo fajna ciekawostka. Mam nadzieję, że trochę Wam zrekompensowałem to, że ze swojej po prostu winy jeden tutaj odcinek nie wleciał. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już w przyszłą środę.